Witam Was, zapraszam do rozkładu o miłości dla raka na listopad. Co tutaj w tej miłości? O czym te karty chcą powiedzieć za moim pośrednictwem? W imię najwyższego dobra dla wszystkich bierzemy tylko to, to co czujemy, że dotyczy nas, naszej sytuacji. To, co z nami rezonuje, resztę zostawiamy, niczego sobie nie wciskamy, nigdzie się nie doklejamy na siłę, bo tak nie można, nie o to w życiu chodzi. Masz to czuć, bierzesz to, co czujesz. Jakiś strażnik domowy, strażnik, pan swojego domu, stoi na straży i tutaj jakby on tutaj widzi gdzieś na horyzoncie jakąś królową. On się tak rozgląda za nią, tak patrzy sobie w dal, gdzieś jest w dali jakaś królowa. E, to jest miłość, ale tu są dusze, tu są takie płomyczki bliźniacze, które trzymają się za rączki. Chodzi tu o bardzo ważną miłość, taką prawdziwą miłość, ale ta miłość jest nieszczęśliwa, ona jest w jakimś bólu, w jakiejś takiej rozterce. No, bo tu jest taki pan, który on ma tu swoje, e, swój świat e, materialny, ułożony, zorganizowany i on się tak tym obłożył, otoczył się i tak zasiadł w tym i nie wychodzi z tego. Ale jest tu energia smutku, jest energia takiego mm, żalu, poczucia takiej goryczy, takiego nie, mm, nieszczęśliwego serca. No bo on tak na tym stateczku, no wszystko ma, niczego mu nie brakuje i pokazuje taką, no taką wykazuje postawę, że on nie będzie schodził z tego statku, bo on ma tutaj w życiu swoją stabilność i jemu jest dobrze, wygodnie, on się czuje tak bezpiecznie, ale, ale coś nie daje mu spokoju, coś nie daje mu gdzieś tak jakoś normalnie funkcjonować, spina go gdzieś w kręgosłupie, mrowi go gdzieś tam, go kuje. I on ma tą krew, tak mu się ta krew rozgrzewa i on tak z tą pałeczką tutaj mówi, nie, ja muszę wstać, ja muszę się rozejrzeć wokoło. I patrzy w dal, wypatruje do niej, do tej królowej, do tej ziemskiej pani, która sobie tak um, Hmm. Jest ona w swoim świecie, tam taka kolorowa, wyciszona bardzo. I on tak z taką ciekawością, on tak zadziera nosek, żeby tam dostrzec, tak te oczy, ten wzrok tak wytęża, co u niej, jak u niej, bo no u mnie no to wiadomo, to wszystko tak jakoś jest okej, ale nie mam spokoju tutaj z jakąś panią, bo tu jest miłość. Tu są dwie osoby, które bardzo się kochają, ale są jakieś smutne, jakieś nieszczęśliwe, bo one nie płyną na tym samym stateczku i serduszko boli i mam żal, ale do kogo ja mam żal? Do życia? Że tak się tutaj układa? Czy do siebie, czy do innej osoby? No do niczego, to wszystko on ma takie, e, takie momenty, że najchętniej by, no, taką zrobił tutaj, no wiadomo, taki chaos by zrobił wokół siebie. Delikatnie mówiąc, ale, ale tak się uspokaja, nie robi, ale tak co u niej, co u niej, taka gotowość jest do działania. Chyba do niej podpłynę na tym moim stateczku. Chyba się zainteresuje, co u niej. Bardzo chcę do tej pani, do tej królowej. Ta królowa jest gdzieś w takim, w takim swoim magicznym, kolorowym świecie. Ona taka, hmm, zaradna jest bardzo. E, konsekwentnie tutaj realizuje jakiś swój cel życiowy i tak jakoś ona nie mówi. Tu jest taka cisza. Oni nie mówią, nie rozmawiają ze sobą, ale bardzo mocno trzymają się za rączki. Nigdy ich nie puścili. Bo to są dusze, to są te bliźniacze dusze, które cały czas płoną dla siebie. Tutaj jest miłość, która im w najbliższych tygodniach przypomina o sobie bardzo mocno. W różnych to może być okolicznościach, myśli, sytuacje, cokolwiek, ale bum, tarara, serce jakby tutaj, no nie, tak nie chce słuchać tego człowieka i mówi, dobrze, ty masz ten stateczek i wszystko fajnie, ale zobacz, ty chcesz tutaj do niej, tobie nie daje coś spokoju, ty jesteś w gotowości, będziesz wyruszał. On się szykuje tutaj do jakiejś akcji, do jakiegoś boju o nią, ona nawet nie wie jeszcze, że on idzie. E, bo tu jest miłość, tu jest taki, mm, taki zew, budzi się w tym mężczyźnie, żeby zawalczyć, żeby coś zrobić. E, niektórzy z Was e, będą się przepraszać, czulić do siebie, wyznawać sobie, popijać z tego kieliszeczka. Macie przepiękny kielich miłości, który ten pan chce użyć z tą panią królową, która gdzieś jest w innym trochę świecie niż on.
Chciałby tam do niej podpłynąć, zbliżyć się i się z nią napić z tego kieliszeczka, powiedzieć jej czułe słówko i dać tutaj mm, taką nową energię, nowej szansy na, na rozwój, na, na, na nowy etap dla tej relacji. E, radą jest dla Ciebie, bądź gotowy na wszystko, oczekuj tego nieoczekiwanego, przygotuj się na niespodzianki, na różne wydarzenia, takie, które zupełnie mogą Cię zwalić z nóg, ale tutaj wszechświat, jakby gwiazdy i wszystkie w ogóle planety, one szaleją w najbliższych tygodniach, jeśli tutaj wokół Ciebie um, takie mogą być sploty różnych dziwnych okoliczności, a to jest, to jest pozytywne, to będzie Ci służyło, tylko że nie bądź zdziwiony, zaskoczony, że wiele rzeczy po prostu będzie się działo, o czym nie wiedziałeś nawet, że to zrobisz, albo że taka sytuacja będzie miała miejsce, a tu proszę, cały czas coś zaskakuje. No i co? Może on nawet się nie spodziewa, że to zrobi jeszcze dzisiaj, w tym momencie, że on podpłynie do tej pani swojej królowej i będzie tutaj się z nią, nie wiem, przytulał, cieszył. Tu jest magia miłości, moc miłości dwóch duszyczek, e, które gdzieś takie są zagubione, pogubione i trochę nieszczęśliwe. Ale się e, próbują się odnaleźć, tak jakby mm, łapią ten sam azymut i tutaj może dojść do takiego szczęśliwego zakończenia, szczęśliwego rozwiązania sytuacji mm, bolesnej, trudnej, ale znajdują na to jakieś lekarstwo. Dzięki za uwagę, do usłyszenia.